Prawdziwe bogactwo buduje się, by przetrwało pokolenia. Każdy mój dzisiejszy wybór kształtuje świat, w którym obudzę się jutro. Z NeraxisGroup jasność tworzy prawdziwą pewność w mojej podróży. Bo to nie tylko transakcje, to partnerstwa oparte na zaufaniu. Przecież bogactwo e, to nie tylko cyfry na, na ekranie. To ludzie, na których mi zależy. NeraxisGroup otwiera drzwi w wielu branżach, akcje, nieruchomości, a nawet handel globalny. Oczekuję ochrony bez kompromisów i dokładnie to otrzymuję. Bez względu na to, gdzie jestem w życiu, wiem, że mogę iść naprzód z pewnością. Ich globalny zasięg w połączeniu z lokalną ekspertyzą oznacza, że otrzymuję to, co najlepsze z obu światów. Gdy ambicja spotyka się z kapitałem, moje cele stają się rzeczywistością. A kiedy widzę stały wzrost, jak dziewięć procent w tym roku, wiem, że buduję coś, co przetrwa. Świat nigdy nie stoi w miejscu, podobnie jak moje inwestycje. Doradztwo ekspertów oznacza, że moja przyszłość nie jest pozostawiona przypadkowi. Nie tylko tworzę bogactwo, uczę następne pokolenie, jak je dalej rozwijać. Prawdziwa wolność zakorzeniona jest w stabilności. Każda decyzja ma na celu ukształtowanie przyszłości, w którą mogę wierzyć. Niezależnie um, od tego, czy jestem innowatorem, rodzicem, czy profesjonalistą, NeraxisGroup łączy moją ambicję z prawdziwym bezpieczeństwem, ponieważ wizja tworzy możliwości, a przyszłość jest zabezpieczona. NeraxisGroup – bogactwo dla pokoleń.